Brzmi sensownie.
Gert. A gdy nadciąga burza, podróżnicy szukają schronienia i zapasów. Witam i pozdrawiam. Na imię mi Gert. Sądząc po kroju twojego stroju, twoich zachowania wnioskuję, że jesteś gościem niedawno przybyłym do Kuldahar. Chcesz mi może coś kupić? Bardziej sprzedać. Chwila, nie mogę nic sprzedać. Żartujesz sobie? Hmm, już ten.
Zgoda.
To mamy
Witam. Myślałem, że się już nie doczekam.
Że się nie doczekasz, jak to? Jeżeli e, dopiero co przybyliśmy do miasta.
Tak, no cóż, złe wieści pędzą po tych górach niczym na skrzydłach ptaka. Wiem o wyprawie z East Haven. Wiem, bo sam po nią posłałem.
Ty, ty posłałeś, posłałeś, ty jesteś tym arcydruidem, o którym mówiłem wtedy.
Tak, to ja posłałem Halastera do East Haven po pomoc. Jego śmierć nadal tkwi głęboko w mej pamięci, ponieważ był on nie tylko moim uczniem, ale również przyjacielem i druhem godnym zaufania. Będzie nam go brakowało, tak jak Hrothgara i innych członków ekspedycji.
Znasz Hrothgara?
Powiedzmy, że słyszałem o nim. Sława jego czynów dotarła nawet do naszego odizolowanego miasta. Wiem również, że jego śmierć, choć tragiczna, nie była przypadkowa. Komuś lub czemuś zależało, żeby wasza drużyna nie dotarła do Kuldahar żywa.
Powiedz mi, Arundelu, co nęka to miasto?
W tych górach działają wrogie moce. Moce pragnące zburzyć delikatną równowagę, którą my, druidzi, od wieków staramy się utrzymać.
Wrogie moce, mógłbyś to bardziej sprecyzować?
Chodzi o zło, którego nie widać, ale jego obecność jest oczywista. Wszystko to dzieje się na naszych oczach. Nie można nie zauważyć jego niszczącego wpływu na równowagę nienaturalnej pogody, ostatniej fali porwań, coraz większej liczby potworów na przełęczy. Wszystko to wskazuje na obecność czegoś złego. Nawet zwierzęta wyczuwają, że coś jest nie tak.
Możesz powiedzieć więcej o tych problemach?
Mogę powiedzieć tylko tyle, ile sam wiem. O czym chcesz usłyszeć?
Powiedz mi o tej nienaturalnej pogodzie.
Pogoda tu w górach była zawsze zła, ale nie aż tak jak teraz. Gwałtowne, trwające po kilka dni burze przetaczają się niespodziewanie przez dolinę, po czym znikają równie szybko, jak się pojawiły. Jest zaledwie połowa opadających liści, a przełęcz na południu jest już całkiem pokryta śniegiem. Z tą pogodą dzieje się coś niedobrego. Przyroda to cykle, które można przewidywać, jeśli ma się o tym pojęcie.
To prawda. Możesz mi powiedzieć więcej o tych...
Mogę powiedzieć tylko tyle, ile sam wiem. O czym chcesz usłyszeć?
Powiedz mi o ostatniej fali porwań.
O tak, to okropne, okropne. Zaczęło się od opowieści towarzyszy podróżników porwanych w czasie snu z obozowisk na przełęczy. Nie przywiązywaliśmy wagi do tych opowieści, bo o takich przypadkach nierzadko słyszy się w naszych górach. Ale pewnej nocy zaginął chłopiec Conlana Shimish. Następnego ranka całe miasto szukało chłopaka, ale bez skutku. Po prostu zniknął. Zniknął bez śladu.
Rzeczywiście to dziwne.
Historia z chłopakiem to dopiero początek. Kilka nocy później zniknęła kolejna osoba, Megan Potts, miejscowa akuszerka. Jej mąż Khalil prawie oszalał ze zgryzoty. Nie mówiąc prawie nikomu, chwycił za miecz i wyruszył po ciemku na poszukiwanie żony. Od tego czasu słuch o nim zaginął. A teraz porwania zdarzają się coraz częściej. Trzy dni temu zaginął Aidan, stary właściciel oberży Wieczorny Cień. Mogę powiedzieć tylko tyle, ile sam wiem. O czym chcesz usłyszeć?
Opowiedz mi o tych potworach.
Jak zapewne mogliście się już przekonać, w okolicy kręci się sporo goblinów. Zwykle nie wędrują już po górach o tak późnej porze roku. Jakby coś wyciągało je z nor, jakby sępy ciągnęły do zapachu padliny.
No właśnie. Już idąc do Kuldahara, dowiedzieliśmy się, że coś ich ściąga. Jakiś głód, jakiś głos. Coś ich zmusza do tego. Chyba będziemy musieli dowiedzieć się co.
Nie dość tego, widziano również kilku olbrzymów idących przez przełęcz w większych grupach.
O nie.
Fakt, że tak wielu olbrzymów podróżuje razem w grupach, wskazuje na to, że są zorganizowani oraz że działają w jakimś konkretnym celu. Bacznie obserwuję ich działania. Ich ślady wyznaczają regularną drogę przez góry, jak gdyby byli na patrolu. Kolejna rzecz. Obserwując olbrzymy, odkryłem inne, nieznane mi dotąd ślady. Jaka bestia mogła je zostawić? Nie jestem w stanie stwierdzić. Mogę powiedzieć tylko tyle, ile sam wiem. O czym chcesz usłyszeć?
Wspomniałeś coś przedtem o równowadze. Co dokładnie miałeś na myśli?
Równowaga jest dla druidów Kuldahar świętością i od pokoleń dbamy o to, by tak pozostało. Ona jest wokół nas. Ona jest nami. Równowaga to harmonia, która panuje, gdy człowiek i natura umieją współżyć, nie rywalizując ze sobą, ale tworząc dwie części jednej całości.
Naprawdę zależy ci na tej naturze, co?
Równowaga to wiara, na której zostało zbudowane to miasto. To właściwie przyczyna jego istnienia. Druidzi Sylwanusa, ojca dębów, dbają o to sanktuarium od samego początku. Od wieków czynimy wysiłki, aby osiągnąć idealną równowagę pomiędzy naturą i człowiekiem. Kiedy osadnicy w końcu przekroczyli przełęcz, arcydruid Tolben, mój poprzednik, położył podwaliny pod stosunki, które pozwoliły na utworzenie naszej wspólnoty.
Sanktuarium? O jakim sanktuarium mówisz?
O wielkim dębie, ogromnym drzewie, które stoi nad nami, wokół nas. To święte sanktuarium Sylwanusa, bo to on go zasadził, kiedy powstał Faerun. Dąb stanowi świadectwo czystej siły natury, monument świadczący o zdolności przetrwania w obliczu przeciwności. Dzięki Tolbenowi my, druidzi, nazwaliśmy go Kuldahar, a miasto, które również znane jest pod tym imieniem, stało się wspólnie z nim monumentem o jeszcze większym znaczeniu, monumentem będącym świadectwem równowagi.
Kim jest ten Tolben?
Tolben był swego rodzaju katalizatorem przemian tego sanktuarium z sakralnego ogrodu w dobrze prosperującą społeczność, w której człowiek i natura tworzą jedność. Początkowo osadnicy byli trzymani z dala od tego miejsca. Starsi druidzi postrzegali obcych jako zniewagę dla świętości drzewa oraz sfery.